Doświadczając tych wszystkich trzech poziomów, będąc ich świadomym, rośnie nam właśnie świadomość siebie i świata, który nas otacza. Tu są pewne prawa, tu są prawa, tu są prawa, one są inne. Tu są pewne zależności wszędzie, tu są pewne odniesienia między tymi poziomami i teraz im bardziej to zrozumiemy i staniemy się tym, tym poziom świadomości nam rośnie i wpływamy na rzeczywistość, która nas otacza. No i tak jak ja wpłynąłem na organizm, że sobie wmówiłem chorobę i ona wystąpiła, tak w zasadzie można robić no wszystko, ale... Bo ktoś mi teraz powie, no dobra, no to skoro możesz sobie wszystko wykreować, to wykreuj sobie milion, nie? Oczywiście, że można. Jak najbardziej. Tylko problem nie polega na tym, że nie można sobie miliona wykreować. Jasne, że można. Wykreowałem sobie. Tylko i tu jest minus dziesięć. No i wiadomo, że tu jest powiedzmy gdzieś pięć. Tu też powiedzmy, że jest pięć. I teraz tak. Powiedzmy, że to jest poziom świadomości. Niektórzy mogliby to powiedzieć poziom wibracji. Nie ma, słowa w tym kontekście nie mają znaczenia. I teraz tak, jeżeli wykreowanie miliona jest na poziomie osiem, a ty jesteś na poziomie dwa, to sobie możesz pomarzyć o tym milionie. Żeby wykreować milion, to nie masz iść na szkolenie, jak zarobić milion w pół roku, bo, bo, bo stracisz pieniądze i będziesz kredyty spłacać i spadniesz na minus dwa. Ty masz podnosić świadomość holistyczną, podnosić, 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 aż dojdziesz do poziomu, na którym to jest możliwe i wtedy sobie to wykreujesz. I dlatego są ludzie, którzy to sobie kreują. Więc życie składa się, ja to nazywam klasy. Ok? I teraz życie składa się z klas. I teraz na, w każdej klasie dostajesz pewnego rodzaju nowe umiejętności, ale ty musisz do tej klasy dojść. Czyli jeżeli w ósmej klasie, przykładowo czepimy się tego miliona, jeżeli w ósmej klasie jest możliwe wykreowanie sobie miliona, a ty jesteś w drugiej klasie, no to po co chcesz przerabiać materiał z ósmej klasy? Przerabiaj sobie z drugiej. Bo to logika nawet zaprzecza temu, po co ja mam sięgać tu, jak ja jeszcze jestem w drugiej, nie? I uwaga teraz, żeby nie było, bo tu się ego odpali, bo ego to jest taki mechanizm, który może zniszczyć tej, ten trójkąt. A to dobrze, dlatego że ego daje nam równowagę. Bo gdyby nie ego, to tu byśmy od, odwaliłoby nam i wielu, wielu ludziom odwala, nawet w drugą stronę, ale to już mniejsza z tym. Możesz mieć milion, tylko że żeby mieć ten milion, to ty musisz dorosnąć do takiego poziomu świadomości, żeby ten milion nie spowodował, że ty spadniesz w dół. Czyli krótko mówiąc, jeżeli masz dwuletnie dziecko, to nie dajesz mu noża, tak jak ośmioletniemu dziecku, bo to dwuletnie dziecko sobie zaszkodzi i, i się zabije. Więc dlatego pewnych rzeczy nie możemy mieć w życiu, bo nie jesteśmy po prostu na to gotowi. I tyle. Uczeń z ósmej klasy i uczeń z drugiej klasy to ten nie jest mądrzejszy ani lepszy. Bo może inaczej, mądrzejszy może jest, ale lepszy nie jest. A ten nie jest gorszy, żeby to było jasne. Bo to już jest ego. Aha, ja jestem wyżej, a ty jesteś niżej, to ja jestem teraz większy od ciebie. Ja wpadłem w taką pułapkę kiedyś i z moją przyjaciółką się pokłóciłem. Pamiętam, znaczy, no jej łzy do dzisiaj mam przed oczami, kiedy, kiedy moje ego próbuje jej pokazać, że ja wiem lepiej, a ona gówno wie. I kiedy ona płacze i mówi do mnie, a moje ego mi zniekształca jej słowa, bo przecież ego nie będzie słuchało czegoś na zewnątrz, tylko siebie, no, że to jest oczywiste. Może nastąpić taki moment, kiedy może się wam wydawać, że za dużo wiecie, no i w tym momencie to ja już jestem kimś, bo ja jestem lepszy od kogoś. To jest droga na poziom minusowy. Na poziomie minusowym są niskie energie. I teraz im niżej, tym gorzej. Tu już jest piekło, tu jest raj, tu jest neutral. Im niżej, tym gorzej. Więc ego może was ściągnąć w dół, więc musicie uważać. Każdy ma wpływ na swoją rzeczywistość na poziomie świadomości, na którym się znajduje. I teraz uwaga, z automatu. Jaki wniosek można z tego wyciągnąć? Na przykład Robert jest przykładowo w klasie czwartej, a na przykład, no nie wiem, powiedzmy Mateusz jest przykładowo w klasie siódmej. Jaki wniosek można wyciągnąć w kontekście? Każdy z nich może wpływać na swoją rzeczywistość.
Każdy w innym obszarze. Nie będą się wtedy kłócić, przenikać.
Dobrze, ale troszkę inaczej. Dobrze mówisz? Chodzi mi o to, że oni nie, ma, nie mogą się porównywać, bo porównanie ściągnie ich w dół. Bo jeżeli on jest w czwartej klasie, a on w siódmej, to porównywanie się będzie tylko powodowało, aha, bo on, on ma więcej, a ja nie. Koniec. Nie mają prawa się porównywać, bo porównywanie w tym kontekście, zakładając, że nie ma lepszego i gorszego, nie ma kompletnie sensu, porównywanie się będzie was ściągało w dół.